Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji drugiego tomu komiksowej serii Diuna Ród Harkonnenów, czyli prequela popularnego dzieła sci-fi, które jest ikoną gatunku. Recenzowany album to nie tylko kontynuacja historii napoczętej w poprzednim albumie, ale przede wszystkim jeszcze mocniejsze zgłębienie świata i pogłębienie naszych relacji z poznanymi bohaterami. Autorzy umiejętnie rozwijają tu wątki wprowadzone wcześniej, rzucając przy tym nowe światło na znane już fakty i dodając do scenariusza nowe elementy historii. Komiks niejednokrotnie przenosi nas w sam środek intryg, które toczą się na najwyższych szczeblach władzy. Twórcy świetnie radzą sobie także z ukazaniem złożoności różnych bohaterów, których losy mamy tu okazję obserwować. Każdy z nich to mieszanka innych emocji, które napędzają jego działania i stymulują go do pewnych działań. Duet Kevin J. Anderson i Brian Herbert skupiają się tu także na ich stopniowych ewolucji. Postacie pod wpływem pewnych wydarzeń zmieniają się, coraz bardziej przypominając bohaterów znanych z oryginalnej powieści. Dotyczy to zwłaszcza Leto, w którym coraz to mocniej klaruje się jego poczucie odpowiedzialności i jego kompas moralny. W przypadku scenariusza jedyne, do czego można się tu przyczepić, jest momentami dość wolne tempo akcji. W niektórych momentach dialogi są moim zdaniem trochę za bardzo rozciągnięte. Mocną stroną albumu jest także jego oprawa graficzna. Rysunki Frana Galana są szczegółowe i pełne ekspresji, doskonale oddając klimat surowej i niebezpiecznej planety oraz piętrzących się politycznych intryg. Duża w tym również zasługa kolorystyki, która podsyca mroczną atmosferę, nadając poszczególnym kadrom jeszcze większej głębi. Mamy więc tu do czynienia z pozycją, która z powodzeniem oddaje złożoność i wielkość uniwersum Diuny, dostarczając jednocześnie narrację pełną napięcia, dramatyzmu i wizualnego splendoru. Jest to komiks, od którego trudno jest się oderwać i to nie tylko największym fanom uniwersum. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym tytule i jakie inne komiksy z uniwersum Diuny są waszymi ulubionymi.